Witamy Was ponownie w takich to oto bajecznych okolicznościach przyrody. Tak wygląda naprawdę, nie ma żadnego filtra w tym momencie, także widok jest niesamowity. No niestety już widać, że słońce zachodzi, robi się coraz ciemniej, a jest chyba szesnasta trzydzieści, także no przed nami mały, ciekawy okres, jeżeli chodzi o spacery z psami, dlatego jak tylko mogłam, od razu po pracy wzięłam psy na wyjazd, na wyjazd, na spacer i sobie spacerujemy. W sumie muszę znaleźć moje psy. O, właśnie tam biegną. Rolo, Kabura, chodź do mnie! Chodź szybciutko! Bo chcę wam pokazać jedną rzecz i właśnie moi mali modele mają to na sobie. Dlatego bardzo chciałam, żeby do mnie przyszli. Chodź tutaj, chodź. O. Yy, teraz tego pewnie tak nie będzie widać, bo jeszcze jest w miarę jasno. <laughs> Ale zamówiłam dla moich psów obroże świecące. I właśnie one nie są odblaskowe, bo no do, żeby odblask zadziałał, to potrzebne jest jakieś źródło światła, a jak widzicie, jesteśmy w szczerym polu. I tutaj o źródło światła ciężko, <laughs> jeżeli zajdzie słońce, to, to tylko ta autostrada, która w tle nam szumi. Mam nadzieję, że wam bardzo nie przeszkadza. Może posłużyć za takie źródło światła. A no, obawiam się, że no teraz to jeszcze w miarę, w miarę coś tam widać, ale no w, w każdym dniu będzie coraz wcześniej ciemno. No a nawet po zmroku nie mam zamiaru tutaj spacerować, no bo to jest niebezpiecznie. Natomiast jeżeli w trakcie spaceru zrobi się trochę ciemniej, to, to wtedy ja już będę traciła ich z oczu, no bo nie ukrywajmy, no moje psy nie są jakieś super odblaskowe same w sobie, <laughs> żeby, żeby było je widać z daleka i się lubią wtopić w tło. Dlatego jeżeli będą takimi świecącymi punktami gdzieś tam w tle, to, to łatwo ich zauważę. I właśnie chciałam Was poinformować w ogóle o takiej możliwości i, i takim pomyśle. Ja te obroże mam z Allegro. One są, powiem Wam, za dziesięć złotych i wiem, że to jest słabe. Natomiast inne obroże, które szukałam, to już były te z Huntera za pięćdziesiąt złotych i trochę mi było, szczerze mówiąc, szkoda kasy. Mam nadzieję, że mnie nikt... Aha, dobrze, to Kabura się załatwia, to może dajmy jej chwilę prywatności. Popatrzymy, jak Rolo kopie. No nie chciało mi się tyle pieniędzy wydawać, no bo wiecie, za dwa psy to już jest od razu stówka, a ja tak naprawdę nie byłam pewna, jak to zadziała i czy na przykład moje psy tego za chwilę nie zgubią, bo patrząc po Rolu, to on już to ma luźne, a ma to założone trzy minuty, także na razie jesteśmy na etapie testowania. Kabura się nie może zdecydować. Kabura chyba chce, żebyśmy ją nagrywali, jak się załatwi, ale nie zrobię jej tego. <laughs> Także Rolo ma niebieską, Kabura ma różową, pod kolor szelek oczywiście. Niestety nie udało nam się z linkami, bo Rolo ma niebieską linkę, natomiast różowej linki. Ta jeszcze tutaj w obiektywie może się wydawać, że jest różowa, ale tak naprawdę jest no normalnie czerwona. No i nam nie pasuje do kompletu, natomiast będziemy sobie musieli jakoś poradzić z tym dramatem, jakoś musimy to przeżyć. Natomiast właśnie specjalnie Wam nagrywam, żeby Wam pokazać efekt, jak... W... Kabura, proszę Cię.
Widzicie, jakie ma parcie na szkło dziewczyna? <laughs> Tak, teraz możemy kolejną perspektywę kopania Rolo obserwować. Yy, co ja chciałam? Aha, no i właśnie kupiłam je no, w dosyć słabej cenie. Podejrzewam, że to jest taka, wiecie, no, najtańsza chińszczyzna z, z AliExpressu czy skądś, tylko sprzedawana na Allegro. Natomiast ja nic lepszego nie mogłam znaleźć, a bardzo zależało mi, żeby Rolo miał niebieską, a Kabura różową, więc wiecie, jeżeli macie takie priorytety, no to się trzeba dostosować do tego, co rynek oferuje, nie to, co się chce. No takie życie. Yy, tak. Yy, nie będę wam od razu wam mówię, nie będę podawać tego sprzedawcy, ponieważ Rolo ma te obroże dzisiaj trzeci raz, a Kabura pierwszy. Więc gdyby się okazało, że to jest, że akurat te modele od tego sprzedawcy to jest jakiś bubel, no to po prostu nie chciałabym być tą osobą, która jakby was namówiła, żeby to kupić, no bo yy, no nie byłoby to fair, prawda? Yy, więc tylko tak szybko się z wami łączę, yy, żeby wam pokazać, jak dzisiaj mamy pięknie, aż słońce zaszło. Już po wszystkim, już po tych pięknych widokach. Yy, I o tym, żebyście może rozważyli, jeżeli faktycznie chodzicie po takim, aha, to co tam yy, tak tryto w tle, yy, to jest ciągnik rolniczy, bo jesteśmy naprawdę w szczerym, w szczerym polu. Zaraz zobaczycie, jak majestatycznie wyjedzie na wiadukt, to właśnie jest on. <laughs> Żebyście właśnie rozważyli rozejrzenie się za takimi obrożami, bo to o tym, że nosimy odblaski, to chyba nie trzeba nikogo informować i to nie jest dla nikogo odkrycie. Natomiast właśnie pomysł założenia obroży, która sama w sobie świeci, no może być warte rozpatrzenia i może wcześniej nikt o tym nie pomyślał, może nikt z was o tym nie pomyślał. Jeszcze jedna rzecz właśnie, bo też spotkałam się, nie akurat nie ja, tylko mój mąż, jak był na spacerze z psem, że Rolo sobie gdzieś tam luzem biegał i gdzieś tutaj w okolicy szedł sobie pan i prowadził sobie rower, a już było po zmroku. No i Rolo sobie dobiegł do tego pana i potem jak mój mąż przyszedł bliżej tego pana, to on sam go zaczepił i powiedział, że w sumie bardzo fajna rzecz, bo ten pan idąc już prawie po zmroku w ciemności z rowerem, z daleka widział dzięki tej obroży, że ktoś biegnie, tak? No to akurat to był Rolo, ale że coś się zbliża i przez to, że jak Rolo był już przy tym panu, to on wiedział, że, że ten pies do niego zmierza i się nie wystraszył, więc też uważam fajny pomysł, że nie dość, że wy widzicie, gdzie jest wasz pies, no to jeszcze ktoś, kto jest akurat w okolicy, no to też yy, zauważa, że, że, ktoś, że ktoś tam coś tam biega i, i że może ewentualnie do nas podlecieć i żeby ktoś się nie przeraził, że nagle, wiecie, z ciemnych czeluści nocy taki, taki Rolo wybiega na przykład. <laughs> Albo Kabura z wywieszonym językiem. Dobra, koniec już mojego gadania, bo mia, miało być krótko, a gadam i gadam. Jeżeli filmik wam się podobał, to oczywiście będę wdzięczna za kciuki w górę. Dajcie mi też proszę znać, czy macie odblaski dla psów i czy macie takie obroże, albo czy uważacie, że to jest dobry pomysł. Jeżeli ktoś ma, to będę wdzięczna za info, jak się wam to sprawdziło.
Y, I jeszcze jedną rzecz, bardzo bym prosiła za informację, jak bardzo Wam przeszkadza ta autostrada w tle, bo ja niestety mam tylko, no nie mam takiego mikrofonu, który by wygłuszał te szumy i ja to słyszę, natomiast nie wiem, jak bardzo Wy to odbieracie, słuchając mojego vloga i jak bardzo Wam to przeszkadza. Także będę Wam wdzięczna za opinię, a tymczasem y, trzymajcie się i pa pa!